Dobra, już jesteśmy. Przeszliśmy to, bo już po co męczyć was. I tak tego nikt nie obejrzy, ale okej.
Ej! What the fuck? Ej, Witch mnie zaatakowała.
Ej, to mogłem pasa walnąć po głowie, nie?
Trzeba ją mutować, szybko, szybko!
Moje.
Bo tutaj były, ale schodach.
No co ziomuś robisz? To... Ty kurde.
Dobra, witam z powrotem, szkoda, że nie przywitałem się, ale miałem małą, małą przygodę z Witch.
Tych z dołu trzeba ściągnąć.
Co ci bije?
To może na to wszyscy się biorą. A robić nie ma komu.
Ja idę do przodu.
Dobra, chodź tam.
Znaczy to alarm jest, uwaga.
Dobra, może ja będę chodził przodem, bo mam najwięcej HP.
No nie masz czym się chwalić właśnie.
Faktycznie.
Ja mam strzelbę.
No, ja mam pompa automatyczną.
Spróbujemy to nagrać w jednym odcinku, co?
Możemy spróbować.
Tak, puści się szybko, to pójdą dodatkowe mapki, pójdzie nowa seria, bo ta chyba już najdłużej trwa ze wszystkich. Cześć, ciociu.
No to teraz z kolei ja mam najmniej HP.
Dobra, ciocia.
Dziękuję.
Co to za hunter był, lol?
Nie zostawiajcie mnie.
Super! Super!
O, co ci za nami?
Najgorszy to będzie most chyba.
Brawo. <laughs> Jaki czas. Coś jest? Nic. Nope. To jest.
Nie, jeszcze mnie nie lecz. Nie lecz mnie jeszcze! Nie lecz!
<laughs>
Jak będę miał czerwony pasek HP, to wtedy mnie leczę, bo tak to wiesz, na równo to
Ura, ta gra jest sobie taka monotonna strasznie.
No.
Ale to jest nieważne.
Idziesz i strzelasz, i ty nic więcej. Jasne. Skąd on się wziął?
Jego tu nie było. Słyszę gwałciciela.
Jockey.
Jockey.
Trinki, trinki, kurde, przyszedł.
Tablety! Daj temu, daj to cioci, to jest gruba rura.
Ciociu, chodź! Ciociu!
Idę. Gdzie ty jesteś? O, dzięki.
Smacznego.
Ej, gdzieś tu witchka jest. Słyszę witchkę.
Nie wiem, czym ty to doprawiłeś, ale naprawdę, naprawdę były smaczne. O, uważaj,
Ej, ej! Jockey, jockey, ej! Ej!
Murzyn kucharzem. Dobrze doprawione pilsy.
I taki będzie tytuł odcinka.
Proszę?
<laughs> Może taki będzie tytuł odcinka właśnie.
Murzyn kucharzem? Czy tam kucharz murzyn?
Obojętnie, pasuje.
Hunter! Hunter!
A jakoś nie kojarzę tej drogi chyba. Wow.
W ogóle gdzie my jedziemy? To chyba nie tędy.
Dobrze, idziemy dobrze, za mną.
Szczerze, to jeszcze tu nie, z tej strony nigdy nie byłem.
Ja mam amunicji.
Ej, z tej strony to jeszcze nigdy nie byłem tutaj. Jak tu ładnie, jak tu pięknie.
No ja też, mimo tego, że w tą kampanię grałem 100 tysięcy razy.
Charger! Charger!
Co nie?
Ja to jednak mam smutne życie, no. Uważaj, coś się leje! Jakiś fagas! Ej, tak, ciekawostce, Charger jest... Lepiej Chargera bić z melee, no bo większe zadaje mu się obrażenia bronią do walki wręcz niż nabojami, bo on jest jakiś taki, nie wiem, może to jest błąd gry czy coś, ale Charger jest jakoś taki bardziej... No łatwiej Chargera zabić z broni białej.
Witch.
Dobry mołotow.
Najgorsze zadaje. O, Witch. Patrzcie, przyniosłem koleżankę.
Ty, bo tu coś wyjdzie jeszcze nie tego. Będzie tytuł, będzie motyw jak z Fira trójki.
O. Ej, tylko mi tej koleżanki tam nie wpuszczajcie do środka, bo ona chyba mnie nie za bardzo lubi.
Ona cię lowcia.
O. Ej, no co wy z nią zrobiliście?
<laughs> Gwałcili.
No nie, moja koleżanka.
Na 5 różnych sposobów.
Ale żem się rozszalał.
<laughs> Co nie? A mi się teraz fajnie strasznie gra.
Ale to jest już czwarta mapa jest, lol, to szybko to idzie.
Serio?
No już czwarta jest.
Ale zaczynamy czwartą teraz.
Ale tankowi wbiłem damage'a. Aż 3000, jestem taki koksu, nie?
Prokoksu, elo, elo.
O, też włóczem dużo zadałem, aż 927 obrażeń.
No bo ty lubisz tylko takie pecki.
Znaczy, bo w Left 4 Dead 1 jest takie fajne osiągnięcie, żeby Witchu headshota strzelić. Szkoda, że w dwójce tego nie ma.
Wiem. No.
Widziałem tego osiągnięcia. Tego osiągnięcia widziałem tego, tak, dobrze powiedziałem, polska dobra mowa.
No bardzo.
To ja sobie zjem apteczkę.
Zjesz sobie apteczkę. To życzę ci smacznego, smacznego bandażu ci życzę.
Czekaj, ostatnio pisałem egzamin z angielskiego, co tu piszę?
Ej, teraz tak, jak... A mogę powiedzieć suchar czy nie?
Thanks for nothing.
Mogę powiedzieć suchar czy nie?
Come on!
Właśnie Murzyn, znaczy się Patryk, bo ciebie pewnie nie było, jak to mówię, ale
Czekam, aż mi się załaduje.
Cicho, bo nie słyszę go.
że minęło już dość dużo czasu od
Mogę powiedzieć suchar?
Cicho.
apokalipsy, a ty dalej jesteś gruby.
Powtórz jeszcze raz, bo trochę mi tu przerwało.
Mówię, że minęło dość dużo czasu od apokalipsy, a ty wciąż jesteś gruby.
Mogę powiedzieć suchar?
Czy to nie jest dziwne?
Niech się szybciej ładuje. Okej.
To są same mięśnie!
Czy masz coś na swoją obronę?
Same mięśnie, człowieku.
A, ta mięśnie chyba piwne.
<laughs> To mój boiler. <laughs> Albo kaloryfer.
Chyba sześciopak.
Tylko wyłączony.
Chyba sześciopak, tylko że taki pusty już, bo wszystko wypałem.
Taki sześciopak piw... Jest taki sześciopak piwny bardziej.
No właśnie, no to mi chodzi.
Ej, posłuchajcie se. Kurde. Ej, jakąś fajną historię opowiadał.
Opowiadał.
Michał, dasz tablety?
Nie. <laughs>
No on coś, Eli coś gadał o, że miał kolegę, który mieszkał na cmentarzu, ale potem z tego cmentarza go wywalili, czy coś, i on
Szybko czytasz, dobry jesteś.
A też on wcześniej mówił, że jego kolega Kate wpadł kiedyś do studzienki i przez tydzień tam leżał, a później tę studzienkę zamurowano, nie?
tam. No. Ej, ale trzeba byłoby sobie gdzieś, nie wiem, może na Wikipedii Lefta są te teksty wszystkie Mika, ale trzeba byłoby sobie wysłuchać i ogólnie przeczytać, bo
Ej, to się zapało.
strzela.
Dobry bucyn! Z Afryka! Czemu ja siebie ośmieszam?
Poszło za kebabem.
Też bym się rzucił.
Pakujemy. Mysliczkę. Uwaga, gdzieś pani boomer.
<laughs> Tam z boku chyba.
Boże, tutaj tych Witchów to jest tyle, że ja nie mogę.
Może ten, Hard Rain.
Panowie, prosimy tutaj.
A gdzie wy tam...
Dobrze, zaraz.
Spitter!
Właśnie nie wiem, czemu rzuciłaś tego Mołotowa, pewnie chciałaś sobie wziąć to życie, które ci zapierdzieliłem, ale mój niecny plan zapierdzielenia ci żygów się udał.
Mów trochę głośniej, będzie lepiej.
No głośniej nie mogę, to musisz sobie mnie podgłośnić, nie wiem, w opcjach tam voice chat.
No teraz ładnie mówisz. No ja mam na maksa, sorry. Nie!
Ej, boomer!
No bo tak
No, nie strzelać,
Boomer!
mówię do
Tam jest boomer!
nie strzelać!
mikrofonu, a no.
Mm.
No kurde, bardzo wielkie dzięki, no.
Wrzuciłem pipe.
Dobra, pruję do przodu.
Headshot! A la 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 la. A jak to by <laughs> głupio wyglądało, Boże.
Headshot, headshot.
O ty biedaczko, jaka ładna brzydka. Jaka ładna brzydka, dobrze. Będę miał koszmary.
A co, zobaczyłeś swoją twarz w lustrze?
Nie, Karola.
Ale Matrix.
<laughs>
Ej, Polski, wiesz co, ja cię uleczę lepiej, chodź.
No, fajnie by było.
Polski Made in China.
No, dokładnie. No, dokładnie. Dzięki. Dzięki. Od razu taki szybszy się zrobiłem.
Dobra, powiedzmy. Tak? Nie mogę teraz.
Co tu mamy?
Czekajcie chwilę, ze dwóch, krótkie cięcie.
Siedź tam.
Dobra, wracam po kolejnej przerwie, niestety. Żul przyszedł, chciał żulić
Dobra, chodź, lecimy! Horda.
na wódkę. Ja powiedziałem spierniczaj dziadu i tyle.
Uwaga, żoki pod nami.
Coś mnie chyba trochę ominęło.
Jak ciebie nie było, to my tu tutaj ostre hardy pardy robiliśmy z zombiakami. Znaczy zakopacią.
Przynajmniej nie ze mną.
No. W sumie to dobrze, że cię nie było, kurde, no.
Pan Charger wbija.
No co wchodzisz, jeb?
Nie wiem, nie, co wchodzisz?
Ej, a wiecie, że
Co wchodzisz?
Oni są moje, wypierniczaj. Ej, patrz, główka komuś odciąłem.
Dobra, skaczemy!
Tu, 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 tu. Ma ktoś pilsy? Nie ma nikt.
Co?
No dzięki!
Dzięki ziom, wielkie rządzisz po prostu.
Super, super, że zamknąłeś drzwi.
Kto rzucił?
Ja rzuciłem. Bo ja chciałem ten...
Dzięki.
Ja chciałem zablokować zombiaków, żeby nie mogli wejść, a ty zamknąłeś drzwi, nie?
Ja tego nie rzuciłem, jak doszedłem. O, chyba tam.
Sobie weź, Michał, weź.
Dobra. Co jest ty? Policja.
Polska. Predator kontra obcy. Wtedy tu było odwrotnie.
Kontra reszta świata.
A teraz lecą predatorzy. To strasznie brzmi. To już jakiś obcy kontra predator.
Predators. Predators.
Ale posłuchaj, jak to brzmi, obcy kontra predator, nie?
Apteczka jakaś.
Tak, dobrze.
Oje.
Ała! Chyba sierpniowego mnie trzepnął.
<laughs> Peter!
Oj tam, <laughs> no co ty, tak niech tam są.
O nie, nie, nie!
Orzesz w dupę, orzesz kurde, to nie fajne.
Nie, nie, nie!
Nie no.
O, coś ci się umarło.
Biedny murzyn.
<laughs> Nie!
Przynajmniej dzięki za apteczkę. Tak przy okazji. Dzięki za apteczkę, nie?
Ja pakoni.
No to żeś go pocieszył.
<laughs>
No, przynajmniej murzyn nie zginął nadaremno.
Hiena cmentarna.
A nie, na samochód wbijaj. O dobra. Co za nie.
No co świat.
Witamy tatę Pawła.
Ej, nie wiem czemu, ale nie kojarzę.
Ale przynajmniej nas wreszcie lepiej widać.
Tak, będę mówił, jak ci coś z tyłu będzie leciało.
A dobra, już kojarzę.
O, super, dzięki.
Dwa strzały na jednego zombiaka, no dobry jesteś.
Ole headshot.
<laughs> 10 strzałów i headshot, brawo.
No. Ej, Murzyn.
Co ja?
Ej!
Ja nie żyję!
Lol.
A czy żyjesz? Bo to nie
Coś mi się
O!
jest realizm, pamiętajmy, nie?
Jestem! Tu jestem! Help me!
Nie, nie widzimy gdzie jesteś. O, ej, czekaj, nie, chciałem się przez te drzwi przebić.
Ej, czemu mi otworzyliście? Kurde, nie da się wystrać się człowiekowi. Daj mi jakąś broń. Może być pała. I jebut!
Matka was w domu i nauczyła drzwi zamykać. Za sobą.
Co, że ammo broni tu nie ma. Cześć. Musiało boleć.
Ej, a wiecie, że te zombiaki w swoim brzuszku noszą spaghetti?
Sprawdzałeś?
No.
Oszczędzajcie, bo tu zaraz będzie horror, nie?
Przynajmniej żadnych obcych nie noszą, bo Predator by miał zajęcie.
Oj tam.
<laughs>
Dobra, mam mołotowa, chodźcie do safe house'a, ja rzucam mołotowa.
Ej, żałuj, co tam robisz? Tam nikogo nie ma. Dobra, może ktoś tam jest dla ciebie.
Dobra, mołotowa rzucam 3, 2, 1, kill.
Lecę.
Ale mi chyba.
Dzień dobry!
Dobra, teraz będzie ta najtrudniejsza część.
Uleczcie się na maksa, polecam.
No 100 nie da się ulepszyć. Do 100.
A czy na 99, tak żeby jak najwięcej HP mieć, bo to jest ciężko.
Da się chyba maksymalnie do 98.
99. Dalej już niemożliwe, nie?
Co nie ma sensu. Dobra.
Ale on tam, a ten...
Ła, aż 0!
No, ale czego 0?
0 Witcha, 18 do walki wręcz. Teraz dzięki czemu.
Dlatego 9. Ja Witcha masz 2000 zabrałem, bo dwie zabiłem.
Gnoju.
O, ale najwięcej, najmniej specjalnie zarażonych miałem, aż tylko jednego.
Nie, nie ma AK!
Oj tam, strzelby trzeba brać.
Dlaczego nie ma AK?
Strzelby. Nie bierz AK, tylko strzelbę.
Nie lubię strzelb, chcę AK. Ja jestem słaby w strzelbie.
Ale tutaj są tylko... Ale strzelba to jest podstawa na tej mapie.
A ja wolę AK. Jest AK.
Bierzcie trochę, bierzcie strzelby i uleczcie się
Uleczcie się.
tak jakbyście praktycznie na maksa, nie?
Bierzcie pipy.
Bierzcie pipy.
Właśnie owijał sobie coś wokół rąk, coś co nie widać.
Nie wiem, co się leczyć. A dobra, okej.
A przecież jest dużo.
Rzeczek jest dużo.
Ty, dawaj, spróbuję, co jeszcze mogę uleczyć się.
Przecież możesz, możesz.
Kurde, nie ma zupełnie amunicji nigdzie.
Jest, mam full prawie.
Ej, lol! Zobaczycie lecę.
Zobaczcie lecę.
No, <laughs> dobry gościu.
Ej, lol, to...
Ej, lol, to.
Ej, ej, ale w
Co?
Ej, weź ktoś paj bombę.
sumie gdybyś mnie nie zaczął leczyć, to...
Weź ktoś paj bombę.
Moja?
Ej, weź jakąś broń do walki wręcz.
Ja mam.
Ja mam.
<laughs> Czy jesteście
Mówisz tylko.
Dobra, walić to.
odporni? Nie jesteśmy zarażeni, bitch, please.
Cześć, jestem ciocia od przemocy.
No ja wiem, to jest śmieszna konwersacja.
A tekst jak z Dead Island Riptide.
Wiecie, tak się rozmawia z ludźmi i tak się załatwia interes.
Jesteśmy odporni, to wszystko od razu.
No. Teraz zaczyna się najgorszy moment w całej kampanii.
Lecimy i osłaniamy siebie nawzajem.
Lecimy i osłaniamy siebie nawzajem.
Żeby miejsce na dysku starczyło.
Dobra, lecimy.
Run, bitch, run!
Run, Forrest, run.
Run, Forest, run.
Nie, bitch, kurde, bitch jest lepsze.
Dobra, wyobraźcie sobie, że helikopter, który na nas czeka na samym
<clears throat>
Charger i Smoker plecy, uwaga, Charger i Smoker plecy.
końcu, jest zbudowany świetlany. Charger. Siul, nie Charger. Biegnij, Murzyn, biegnij!
Dzięki!
Ile siły w tłuszczu.
Człowieku, niby takie sadło, ale biegnę ile w lesie.
No.
To trochę pułapka. Dawaj 3 minuty. Ała. <clears throat> Dawaj, 3 minuty próbujemy.
Ej, jakby coś, to na górze za nami jest apteczka i tam jest adrenalina, pilki takie tam to tam.
Ja wiem, ja właśnie idę po to idę.
Ej, chodźcie, spróbujemy w 3 minuty to przejść.
Fuck. Ej, myszka mi się jakoś tak dziwnie poruszyła i kurde tu spadłem na dół, no. Ale kurde.
Ja go podniosę. Ej, Joki, Joki, pomóż! Michał! Ej, szybko!
Strzelam, strzelam, strzelam.
Ciocia uratowana. Lol, kurde, skaczę na przepaść, bo już szczęściem to skoczę. Ej, nie, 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 nie!
Nie! Nie!
Murzyn, spokojnie! O kurde, kolejny!
<laughs> On też może muszyn.
Nie, pierwszy murzyn.
A ta co się tu buzuje, tańczy tutaj.
Ej! Ej!
Ej, ona tu tańczy dla mnie.
No.
Ja uwielbiam ją.
Ona <laughs> tańczy dla murzyna. Zostaw ją, nie! Głupia baba.
<laughs> Ja uwielbiam ją.
Ej! Ej!
A!
Ej, smoker gościu!
Hilfe! Hilfe! Hilfe!
No, smoker, ej, smoker!
Boże!
Ja ci nic mówić, nie, ale coś mi to zwisa.
Powiewa.
No, ej!
Oj tam!
Zaraz spadnę.
Się tylko wydaje.
Ja uratuję cię.
Murzyn, Hilfe!
Chodź, wstawaj, kurde, bo nawet stać nie umiesz na nogi.
Leci horda, leci horda, szybko!
O kurde, nie ten przycisk.
Leci horda, leci horda. Idę po adrenalinę, bo to się przyda.
Chrońcie mnie.
Tabletki tu są, ej, Ciosia, weź tu tabletki są, albo ktokolwiek.
Idę, idę, idę.
Cover me, bijacz. Dobre, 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 dobre.
Ja nie wiem, poczekał. Dobra, lecimy. Lecimy. Charger, charger!
Ale ci przypiął do muru, ziom.
Wow.
Ej, daj.
Ej, kto ma granatnik?
Osłaniajcie. Daj tabletki mi. Albo dobra. Nie, nie, nie będę. Apteczka jest, to jest luz, apteczka.
To chyba kiedyś był celownik. Headshot!
Ej, ale dasz mi adrenalinę, bo ja nic nie mam.
Mama kolegę też tak patelnią biją.
Ej, Polski, daj mi adrenalinę. Dzięki.
Gdzie on jest?
Ej, Smoker!
Tank!
Smoker! Ej, uwaga!
Co z tego?
Ej, uwaga!
Tank!
Ej, dobra.
Dawajcie.
Ej, dobra, próbujmy go ominąć.
Omijamy tanka, omijamy tanka.
Ha.
Chodźcie szybko, szybko!
Tu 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 tu.
Szybko, szybko!
Wyobraźcie sobie, że helikopter jest zbudowany z czekolady. Murzyn, wyobraź sobie to.
Biegnę!
Powera to
Ej, jockey, jockey! Jockey, jockey! Nie! Szybko!
Biegnę.
Patryk, szybko! Chodź na górę, na górę, na górę, na górę, szybko, szybko, omijamy tanka!
Próbuję.
To tak jakby grać życie.
Albo czekoladę! <laughs>
No to też.
Ale ktoś mógłby odwrócić się i strzelać w niego.
Ej, rzucaj pipe bombę rzucaj.
Tu będzie ostro.
Hubert podnosi.
Rush, rush! Na jeepie są bomby!
Michał, biegaj, Michał!
Hunter, Hunter! Huntera zapał! Damy radę, dawajcie!
Dobra.
Pa, pa.
Murzyn, biegnij do helikoptera.
Odpychaj, odpychaj!
Dawacie. <clears throat> Dobiegniecie.
Szybko, szybko, szybko!
Ja tu osłaniam plecy, powiedzmy.
Forever, run, run, forest run! Zatrzymujcie się!
O Boże, kolejny tank.
Walić tanka, biegniemy!
Dobra, nie, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Szybko, szybko!
Nie, weź ich ode mnie, weź ich ode mnie.
Dobra, byle chociaż żeby jedna osoba tam przeżyła.
Ale, kurde, przywaliłem.
A, uciekać! Nie, nie ratujcie mnie, nie ratujcie mnie, uciekajcie, ja się zajmę tankiem, wezmę go na siebie.
Dobra, Michał jest, Michał w autobusie.
<laughs> Jakim autobusie? <laughs>
Znaczy, ja mówię, helikoptera.
Dobra, ej, bo tak do was...
Ale odrzutowe jest kurde F-16. To teraz staty. Ghost of Christmas Present? Jak? Jak? Ej, on zdobył to osiągnięcie na free weekend.
No bo ty masz, bo ty masz.
A więc tak to się da. LOL. Dobra, co tu mamy? 0 defibrów. Gdzie bomby? Osiągnięcie.
Czterech boomerów, lol.
Zabicie smokerów, chargerów.
Jokeyów aż 7 ściągnąłem.
Ej, patrz! Kurde! 10 zabrakło!
Do
Ja nie wierzę!
39% masz, ja 34. 3%. <laughs> Dobra. A więc to już jest koniec na dzisiaj. Więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym odcinku. I narka!
Na razie.
Miało być bez odbioru.
Adio.
Kurde, miało być bez odbioru.
A tam.
<laughs>